Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie Nie możesz zorganizować swój czas pracy. Zmień to. Konsultacja zarządzania czasem pracy. Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie wideo zarządzanie czasem, jak mieć więcej czasu na pieniądze. Myślę, że to dotyczy treść tego filmika o zarządzaniu czasem pracy. Ten filmik zarządzanie czasem, jak mieć więcej czasu na pieniądze, znajdziesz w opisie pod tym filmikiem albo w pierwszym komentarzu też pod tym filmikiem. Teraz wracam do konsultacji zarządzania czasem, jak zorganizować swój czas pracy. Po tej konsultacji zdążysz zorganizować swój czas pracy, zrozumieć, jak być efektywniejszy w pracy. Oczywiście, jeżeli jesteś efektywniejszy w pracy, to otrzymujesz większe wynagrodzenie. Tym samym, oczywiście, nie od razu to <laughs> zdążysz wykonać, że zacząłeś zarządzać czasem i w następny dzień ty jesteś już kierownikiem w tej firmie. Niestety tak nie będzie. Od razu ci powiem, musisz do tego iść stopniowo. Jeżeli po prostu nie będziesz iść do tego stopniowo, to nie uda ci się w rozwoju kariery. Także zapraszam na tą konsultację. Link na tą konsultację znajdziesz w opisie pod tym filmikiem albo jeszcze w pierwszym komentarzu też pod tym filmikiem. No po prostu zapraszam. Także ta konsultacja zarządzania czasem pracy polega nie tylko na pracy w pracy, <laughs> a zarządzanie czasem na przykład w domu. Dla przykładu są ludzie, którzy też pracują w domu, ale mają no po prostu małą efektywność, dlatego że mają dużo rzeczy, które rozpraszają ich uwagę, a nie wiedzą, co z tym zrobić. Także tych ludzi też zapraszam na moją konsultację.